Taki malutki smuteczek. Molly, zobacz, co ja mam. Super, co? A ja mam najwięcej. O rany, ale ekstra. Przestańcie się ze mnie śmiać. Ja będę próbować jako pierwsza. Mmm, jakie pyszności. Dzyń, dzyń, dzyń. Ten patyczek jest taki zabawny. Można się nim pobawić. Mam tego dosyć. A masz! Aj, puść! Mój biedny paluszek. Uff. Chodź do mnie, mój pyszniutki lizaczku. Mm. Oj, nie da rady go ugryźć. Ale mam pomysł. Rozbiję go! O tak! Od razu lepiej. Teraz mogę sobie pochrupać. Mmm, jakie to dobre! O tak. Skończyłam. Teraz twoja kolej. Nareszcie! Ym, tylko jak go pokruszyć? Młotek? Nie, lepiej wezmę ogromny młot.
Wow.
Lecimy z tym! I bum! Bum! I jeszcze! I jeszcze! Och, to nie takie łatwe. I jeszcze troszkę. Rozbiję go. O tak, udało się. Dziewczyny, możecie się częstować. Wystarczy dla wszystkich. Mm, jakie dobre. To prawda. O tak. Co za słodki rekin, taki ładny. Wow. A mój rekin to prawdziwy drapieżnik. O rety! Zgadza się, w tej rundzie mam szczęście. Dostałam ogromnego rekina. Dziewczyny, dziewczyny, zacznę pierwsza. No dobra. Chodź tutaj. Jaki słodki żelek. Super. Smaczny, ale mało. Teraz ty, Chloe. Tak, tylko jak to ugryźć? Jakie to gumowe. Nic nie wychodzi. Mm, dobra.
Ach tak? I tak cię zjem. Spróbuję rozerwać. Pomożesz mi? No, dawaj. Ciągniemy, ciągniemy. I jeszcze troszkę. Aj! E, tak czy inaczej cel został osiągnięty. Spróbuję tego ogonka. Mmm, jaki pyszniutki. O rety. Ja też teraz spróbuję. Ej, nawet o tym nie myśl, to moje. Proszę, chociaż kawałeczek. Powiedziałam, że nie. Mmm, pyszne. Kontynuuj. Nareszcie. Dobrze, czas przypomnieć sobie lekcję mojego senseja. Zaraz poszatkuję tego rekina na malutkie kawałeczki za pomocą moich tasaków. O rany! Jedziemy z tym! O tak, jeszcze chwilka i zaraz sobie zjem. Super! Ale show trwa dalej. Teraz za pomocą tych łopatek podrzucę każdy kawałeczek w powietrze i złapię je buzią. A prosto do celu. Wow! Gdzie ona się tego nauczyła? O ja cię, brawo! Dziękuję, dziewczyny. Wiem, że jestem fajna. Jakie małe, jakie gorące! O ja cię. Jakie to jest ostre, nie do wiary. Dziewczyny, za co taka kara? To całe wiadro! Chloe, zacznij pierwsza. Ja? No dobra. Nic nie poradzę. Mam tylko nadzieję, że po takiej małej porcji nic mi nie będzie. Ojej! Buzia mi płonie! I czuję, że w środku zaraz będzie pożar. Uff, zagrożenie minęło. Teraz ty. E, ja? Tak? Nie chcę, proszę, nie chcę! Czekaj. Bezpieczeństwo przeciwpożarowe ponad wszystko. Dobrze, jestem gotowa.
Och. To jest mega ostre! O rany! Wody! O, dzięki, tak lepiej. Teraz ty zaczynaj. No dobrze. No to co, makaroniku, nie boję się ciebie. Hej! To było za wcześnie. E, sorki, nie chciałam falstart. Lepiej uważaj, jeśli jeszcze raz, a mam cię! Nie lej we mnie wodą zbyt wcześnie. Ja tylko sprawdzałam, czy działa. Zaczynam jeść ostry makaron. Najważniejsze to się nie zatrzymywać i nie myśleć o ostrym smaku. Ojej, już nie mogę. Zaraz spłonę! Wody! Czekam, czekam, wszystko okej. Wody! Potrzebuję wody! O jacie, jesteś jak smok! Chyba czas ją ugasić. Nie, jeszcze za wcześnie. Ja płonę! Już się skończyło? Troszkę za późno z tą wodą. Zawsze chętnie ci pomogę. Dobra robota. No, uratowałam wszystkich. Jaka mała porcja gumy. Ledwie ją widać. O rany. Piękna, co? Wow! Zgadza się, dostałam gigantyczną porcję. Ekstra! Chloe, ale masz ucztę! Nie nabijajcie się ze mnie, co z tego, że mam małą porcję. Ale na bank jest najpyszniejsza. Otwieramy opakowanie. Wyciągamy gumę. I delektujemy się jej niesamowitym smakiem. Mmm, ciekawe jaki balonik wyjdzie. Patrzcie, jaki malutki i uroczy. Nic nie widzę. Chwilka. A teraz? Rzeczywiście to balon. Ale to mega śmieszne, żeby oglądać balonik pod lupą. Wielkie mi rzeczy. Zaraz wam pokażę, jak wygląda prawdziwy balon z gumy. Mmm, jakie to pyszne. Żujemy i dmuchamy. Widzicie? I nie trzeba żadnej lupy. Tak, naprawdę jest duży. Patrzcie, co mi wyjdzie. O jacie! Ta porcja jest niesamowita. Zaraz ją zjem.
Mmm, jakie smakowitości! Bardzo pyszne. Wręcz nie mogę się oderwać. Po prostu eksplozja smaku. Można to też zwinąć w ten sposób. A? Ekstra. Okej, dziewczyny, ostatni kawałek i zaczynam dmuchać balona. Ojejku! To chyba nie jest zbyt bezpieczne. Ten balon jest ogromny! Oj. Okej, gotowe. Zróbcie mi pieczone pianki marshmallows tak jak na kempingu. Łatwizna. Marshmallows na ognisku? Dam sobie z tym radę. Co to jest? To ma być danie? Linda, mam nadzieję, że lubisz truskawki, bo moje marshmallows będą truskawkowe. Zmielę owoce w blenderze z żelatyną, cukrem i wodą, aby uzyskać truskawkowe puree. Teraz to troszkę podgrzejemy w garnku. Następnie białka z dwóch jaj oddzielamy od żółtek i dobrze ubijamy. Oczywiście za pomocą specjalnego miksera. Dodajemy przetarte truskawki i wszystko porządnie mieszamy. Nie mam sobie równych w gotowaniu, ale co tam u pozostałych? Nie bądź zarozumiała, Tina. Popatrzę, jak Kate gotuje. Po co robić marshmallows, skoro zawsze mam je przy sobie? Wysypię je na talerz. A potem dodam nutellę. To nie kocha czekolady. O tak, idealnie. Ucz się, babciu. To przecież sam cukier i słodycze. To nie jest jedzenie. No dobra, babcia ma swoje sztuczki. Ugotujmy kilka jajek. Teraz obierzemy je ze skorupek. I uformujemy je na kwadratowo, jak na obrazku Lindy. Nadziewamy na patyczek, a teraz posypujemy słodkimi serduszkami.
No, wyglądają podobnie. Co tam robi Tina? Właśnie wkładam przyszłe marshmallows do worka cukierniczego. Teraz z jego pomocą połączę połówki banana i dodam krem. Właśnie tak. Mmm, co za aromat. Pyszny. Mam pięć takich bananów i każdy z nich ma inny smak. Dodam trochę czekoladowej posypki, tęczowej i jeszcze takiej i takiej. O nie! To sól! Czas się skończył. Próbujemy. Wow, jakie piękne dania! Jak pysznie pachną te banany. Spróbuję ich najpierw. Chwila, są słone! O nie, to wcale nie jest dobre. Co mamy dalej? Marshmallows babci. Wyglądają tak samo jak na moim zdjęciu. Fu, są jakieś dziwne. Czy to jajka na twardo? Przepraszam, babciu, to wcale nie jest dobre. O, jak dużo czekolady. Kate wie, co lubię. Jakie to jest pyszne. Co może być lepszego niż pianki z czekoladą? Kate, wygrywasz. Hurra! Kto jest najlepszy? Ja jestem najlepsza. Dobra, teraz chcę takiego lizaka na patyku. Dacie sobie radę? Łatwizna. Znowu jakieś słodycze. Lizak? Tym razem mi się uda. Okej, barwniki na później. Najpierw zrobimy karmel. Podgrzewamy cukier i wodę w garnku. Najważniejsze, żeby nie zapomnieć o mieszaniu. O, to jest pyszne! Ale potrzebne są witaminy. Więc wezmę jabłko i nadzieję je na patyk. Właśnie tak. Co? Jest nadgryzione? W porządku, wezmę jeszcze jedno. To też? I to? Kate, przestań gryźć moje jabłka. O, to jest ładne. Wezmę je. Teraz zanurzam je w karmelu i obkręcam kilka razy. Jak pięknie. Jabłka w karmelu? Nuda. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Mój karmel jest już gotowy. Rozprowadzę go na pergaminie i dodam różne barwniki. Właśnie tak. I dokładnie mieszam. Jakieś kolorowe plamy? Nie ma co podglądać. Założę rękawiczki i zwinę karmel w kolorowe patyczki.
Super. Wszystkie sześć kolorów połączę ze sobą i skręcę, a następnie zwinę w jedną długą kiełbaskę. Z tej kiełbaski zrobię lizaka tak jak na zdjęciu. Wow, szefowa kuchni Tina naprawdę przygotowała prawdziwego tęczowego lizaka. A co ja mam zrobić? Może mam tu gdzieś schowanego lizaka? To nie to? To w ogóle piła łańcuchowa? Jakieś papierki? A, martwy szczur! Szczur? Szczur i szczur, co za bzdury! Nic się nie nadaje, co mam robić? Kurczę. O, guma! Właśnie. Zaraz ją przeżuję i zrobię czupa czupsa. Okej, gdzieś tu miałam patyczek. Dobra, gotowe. Nieźle mi to wyszło. Muszę tylko zawinąć go w papierek. Właśnie tak. Ojej, babcia i Tina chyba kłócą się o to, kto zrobił lepszego lizaka. Obydwa są fajne. Czas się skończył. Jak pięknie. Zacznę od lizaka szefowej Tiny. Jest taki, jaki chciałam. O nie, spadł i się połamał. Następnym razem zrób go lepiej. Spróbuję czupa czupsa od Kate. Chwileczkę, to guma do żucia? Fu, jest na niej ślina. To obrzydliwe. Wow, a tu jest karmelowe jabłko. Spróbuję go. Mmm, babciu, przeszłaś samą siebie. To jest niewiarygodnie pyszne. Wygrywasz. Ja? No a kto inny? Babcia rządzi. Wystarczy cukru na dziś. Teraz chcę dużego steka. Stek? Jak ja mam go przygotować? No w końcu dojrzewający organizm potrzebuje mięsa. Pff, stek to moje popisowe danie. Już rozgrzewam grilla. Za wcześnie się cieszysz, nie możesz pokonać babci. To wydaje się proste. Gdzie tu trzeba naciskać? Spróbujmy. To dziwne, jest zupełnie zimny. Sprawdzę dwoma rękami. Nic. Hmm, co to za zapach? A, moje ręce! Oparzyłam się! Kate, co się stało z twoimi rączkami? Nie martw się, dziewczynko. Babcia zawsze ma przy sobie apteczkę. Mam tu bandaż. Zawinę ci ręce. Najpierw lewą, potem prawą. Gotowe. Dziękuję, babciu, ale jak ja mam teraz gotować? Nawet mięsa nie mogę podnieść. Dlaczego zawsze ze mną jest coś nie tak? Nie jestem pewna, czy moja wnuczka będzie w stanie przerzuć taki duży kawałek mięsa. Wiem. Zrobię z niego mielone.
Wyszło świetnie. O, a teraz użyję foremek. Położę je na grillu i napcham mięsa do środka. Babciu, to ma być stek. Potrzebujemy całego kawałka mięsa. Położę je na grilla i szczelnie przykryję. W międzyczasie udekoruję talerz swoim sekretnym sposobem. Kilka kropel sosu i porządnie kręcimy. Jak pięknie. Okej, ostrożnie. Prawie się udało. O nie, kurczę. Dlaczego stek musiał upaść akurat mnie? Dobra, póki nikt nie patrzy, podniosę go z podłogi zębami. Teraz położę na grilla. Uff, udało się. Myślę, że moje kotlety są gotowe. Ojej, jakie gorące! Wyłożę je na talerz. Mmm, jak pięknie pachną. Nie ma to jak kotlety babci. I oczywiście świeże warzywa pełne witamin. Mmm, stek jest idealnie podsmażony. No w końcu nie mam sobie równych w takim gotowaniu. Pietruszka do przybrania i już wszystko gotowe. Ojej, czy z grilla powinien wydobywać się dym? Kate, w ten sposób wzniecisz pożar! O nie, twój stek jest zwęglony. Niech lepiej tam zostanie. Jak ładnie pachnie. Jestem jeszcze bardziej głodna. Co za niezwykłe podanie. Węgiel drzewny? Nie, dzięki, Kate. Lepiej zjem kotleciki mojej babci. Pachną jak moje dzieciństwo. Spróbujmy. O tak, są całkiem dobre. Co to jest? Prawdziwy stek z restauracji. Odkroję kawałek i zanurzę go w sosie. O tak, to jest takie dobre. To zdecydowanie najsmaczniejszy stek na świecie. Hurra, wreszcie mój talent został doceniony.